Jestem Firanki dwa dwa na kolejnym filmiku. E, dzisiaj ani z gier, ani z tam e, ten jak zrobić tam zostać youtuberem, <laughs> tylko z moim kolegą Nikodemem.
A nie, to nie to. Wyłazi. Boż. O. Ej, jakby coś. Dobra, na razie ci. Musimy resetować.
Wstałem! Widzowie, widzieliście już informację y, o Franku, to tam jestem pozdrowiony.
Łatwy guzik, ten guzik to reset. A mogę ja... Zaraz!
Jakoś.
Zaraz, zaraz.
No i to jest mój kolega Nikodem.
Ale ja chcę...
Tu są jeszcze Paweł, ten wiecie,
Ale nie.
Dzień dobry, byłem w filmiku.
Paweł.
O kur...
No był, już był. A i tu jest jeszcze mój kolega Antek, który ma teraz urodziny. Napiszcie w kamerze.
Ym, jestem X Y, zasubskrybujcie.
Siemanko.
No, ale poczekaj, bo to napiszcie w komentarzach pozdrowienia, bo on ma dzisiaj urodziny. Gdzie wszystkiego najlepszego, no.
No to ten chłop, ten chłop, ten chłop.
Iu.
No, dobra. No to co, no, co można nagrać? Może takie coś? Po co?
No.
Jingle bell!
Duszek.
Duch na święta, kurde, co ja robię?
Ej, wiecie co?
Nie wiem, w co zagrać.
Jak zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć subów, to przyjadę
Coś na dwóch.
Właśnie nie wiem, co jest na dwóch.
do Franka i nagramy jeszcze raz film.
To zawołam swojego tatę.
No może lepiej dziesięć łapek w górę, bo subów to wiesz.
Super Mario?
Dobra.
Chyba jest na dwóch.
Dobra, to
Dobra.
No.
sześć subów.
Czyli sześć łapki w górę, tak?
Super Mario, no.
sześć, no.
sześć subów.
No dobra.
I dziesięć łapek w górę.
Nie, nie, nie.
Na dół!
No dobra, spróbujemy.
Na dół, na dół!
No i tu są prezenty, możecie nie widzieć.
E, ja, ja.
Nie!
Ale są prezenty, bo dzisiaj jestem na urodzinach i zdjąłem
Nie robisz. Baranie.
Ej, to ty grasz!
telefon. Zdjąłem telefon i grają starego Mariego.
Nie, ja nie gram. Ty grasz.
Stary Mario, patrzcie.
A to on gra. Typek.
Stary Mario po prostu.
Kurde.
Z dwa, nie wiem, tysiąc dziewięćset...
Dziewięć.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy? To jest to, to jest to takie gry.
Prawie trzy. Mogę ja, mogę ja zagrać?
Takie gry to były, jak moja mama się urodziła.
Dobra!
Po jednym zginięciu dam.
No, nie, ona nie jest taka młoda.
Dobra, zginąłem. Nienawidzę tych grzybów z Mario!
Tutaj liście.
Nienawidzę tych grzybów z Mario!
I rybki, rybki, rybki.
Dobra, gramy.
Mm, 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 mm.
Kurde, no co jest?
Na razie oddaję.
Ej!
Ej, wiecie, Franek chce się... Ej, ej, patrzcie, od Franek chce się uczyć.
Ej, oddawaj mi telefon!
Od kogo Fra...
Oddawaj telefon!
Patrzcie, od Franek chce się uczyć od tego youtubera, zobaczcie.
Y ja, ja nie lubię go.
Franek chce się od niego uczyć.
Ty grałeś w Mario kiedyś?
Jak go nie lubisz?
Ja nie lubię tego gościa tam.
Grałem.
Nie, czemu go nie lubisz?
Nie lubię Wojana.
Czemu?
Nie wiem, nie lubię po prostu.
Grzybek, chodź.
Jest dla dzieci.
A kiedyś mówiłeś, że go lubisz.
Noż.
Chodź, Grzybek.
No tam to w przedszkole było. Ma jakieś tam... No wy możecie go subskrybować, ale ja nie lubię.
Ja go subskrybuję.
No.
Ale pobiłem.
Zrób coś z tym Steamem!
Lepiej odwołajcie subskrypcję od Wojana, tylko mi dajcie.
Zrób coś z tym Steamem.
<laughs> Wbijamy trzydzieści subów.
Ty sobie.
Czyli taki po prostu filmik prezentaniczny,
No nie da się. No nie da się tam wejść, kurde.
No bądź
czyli...
Ej, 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 jak
większy, stary.
No jest ty.
zbijecie sto subów, to jak nie na tym odcinku, ale tak w ogóle, to może Franek nagra piosenkę.
Dziś.
Yy, chyba nie. Nie, a już wolę się zesrać do kibla, a nie żeby nagrać.
Dobrze powiedziane, Możemy zagrać w kible.
Nie no, po prostu zesrać się do kibla prawdziwego, a nie. No, może kiedyś nagram piosenkę jakieś, nie wiem.
Kibel.
O, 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 o.
Bardzo duży kibel.
Może kiedyś tak.
Jest bardzo
Patrzcie.
Chrupiący.
mocny. Bo jest porcelany.
<laughs> To może też kiedyś.
Siema kible.
Nie wiem, czy w ogóle coś tu słyszycie, bo tu jest jakiś live'ach, że...
Ej, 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 to jeszcze...
Stumble Guys nie zagramy, bo mam jednego tam F P S-a.
Dobra, dobra. No. <laughs> Co?
Ej, no.
<laughs> Ej, nie rób, Antek.
Yeah!
Widzę...
Wojan, Wojan Team.
Weź graj. Ja se, ja se zagram na kompie.
To jest.
Widzowie, jeżeli lubicie Wojana, to zostawcie suba Frankowi, ale Wojanowi też.
Umiesz grać?
No dobra. A jak już zasubskrybowali, zasubskryba,
Musimy chyba roznosić Mario do góry. O kurde.
Bo waliście.
zasubskrybowaliście
Ło.
Serio zginąłeś?
Wojana, to zasubskrybujcie też mnie.
Nie, pod którym się skacze? Pod A.
Bo inaczej dostaniecie w kopa w dupę.
Nie skacze?
Pff.
A.
Nie.
Ale jak do nich przyjdziesz, jak niektórzy to oglądają gdzieś z,
Ło!
Nie, nie zabijaj.
z Warszawy.
Bierz lucky bloki.
No, no właśnie, to jak ja pojadę do Warszawy jeszcze, tam nigdy nie byłem.
A ja tam byłem e, w
Tutaj już cię nie walą.
Tu jest, tu jest jakiś dziwoląg, zobaczcie tu.
wakacje. Dziwoląg.
No to ten miś tu, kurde, no.
O ku...
No ten, ten tu.
Walnij w to jeszcze.
Dziwoląg.
<laughs> Ten tak.
To jest.
A to jest Joy.
Dobra, już nie mogę.
To jest Joy.
To jest chyba jajko, a nie to.
Kinder Joya.
Dobra, a to pa, e, w kolejnym
O!
O nie.
odcinku może jeszcze się spotkamy.
Kurde, debile.
A może dzisiaj nagramy drugi.
Kurde, debile.
Kto wie, już dzisiaj nagrałem jeden, więc do zobaczenia.
Zapomniałem, że oni tak robią.
Pa. Zostawcie suba, zostawcie suba, zostawcie.
No i